Witam serdecznie. Jest już 100 dni od momentu, kiedy pompa ciepła została uruchomiona tutaj w mieszkaniu mojego syna. No i chciałem poruszyć taki temat, jak to się sprawdza. Pompa ciepła z buforem 1000 litrów. No i możemy też dodać tak zwaną buforozę, bo oglądam filmy w internecie. Jedni mówią, żeby montować bufory przy pompie ciepła, inni mówią, żeby nie montować. Więc trzeba pamiętać o tym, że każdy dom i mieszkanie jest inne. Także zapraszam na film. Pierwsza sprawa. Można zamontować pompę ciepła do mieszkania bez żadnego bufora. Pod warunkiem, że instalacja centralnego ogrzewania ma odpowiedni zład wody i pod warunkiem, że nie będą go blokowały żadne głowice przy grzejnikach, a jeżeli mamy ogrzewanie podłogowe, to nie będą blokowały pompę ciepła żadne siłowniki i termostaty pokojowe. Tak można zamontować pompę ciepła bez żadnego bufora. Tylko nasuwa się pytanie, po co grzać całe mieszkanie, skoro od strony południowej docierają promienie słoneczne, światło dzienne i podnoszą nam temperaturę na przykład o 2 stopnie. To po co w tym momencie grzać całe mieszkanie pompą ciepła, skoro mamy temperaturę wyższą od strony południowej, średnio o 2 stopnie niż od strony północnej, gdzie temperatura jest niższa. To o czyje my dbamy dobro? O swoje czy o dobro pompy ciepła? Zaraz pompa ciepła wystartuje.
Jak się ma pompę ciepła podpiętą do centralnego z pominięciem bufora, to zawsze istnieje ryzyko albo częstego taktowania, albo to, że pompa będzie rzadko taktowała, ale nie da rady sobie w duże mrozy. Lub może się zdarzyć, że damy mocniejszą pompę, która da rady w duże mrozy, ale będzie za często się załączała i wyłączała. Więc ja chcę Wam pokazać, jak ja to zrobiłem u mojego syna, żeby rozwiązać te wszystkie problemy. A więc ja u mojego syna zrobiłem przez bufor. Pierwszy powód, dla którego zamontowany jest bufor 1000 litrów. Czyli pompa ciepła nie grzeje centralnego u mojego syna, tylko grzeje bufor, dlatego że centralny mojego syna ma bardzo mały zład wody. Około 25 litrów jest wody w rurkach, w grzejnikach, żeby grzać 100 metrów. Natomiast w tej części, w której ja teraz przebywam, grzejniki są zakręcone, więc gdyby odkręcił te grzejniki, w których teraz ja jestem, w tej części, to byłoby około 35 litrów wody. To też jest za mało, więc normalnie pompa ciepła grzeje bufor 1000 litrów, dlatego że centralne mojego syna ma około 25 litrów wody. Więc to jest pierwszy powód, dla którego jest zamontowany bufor 1000 litrów. Skoro pompa ciepła grzeje bufor 1000 litrów, to bufor jest bardzo dobrze zaizolowany izolacją 20 cm. To powoduje, że jeżeli grzejemy bufor do 47 stopni, to bufor w 99% nie gubi tego ciepła. I to, co zagrzeje, to 99% tego ciepła idzie do centralnego mojego syna. I jeżeli jest zagrzany bufor 45 stopni, to 45 stopni idzie na centralne.
I szybciej wyłączy, szybciej osiągnie temperaturę i pompka krócej chodzi. Jeżeli temperatura jest 40 stopni albo 30 parę, to po prostu pompka dłużej wybiera ciepło z bufora, żeby w końcu sterownik się wyłączył, bo temperatura jest osiągnięta. Drugim powodem, dla którego mamy bufor 1000 litrów, jest to, że do bufora jest podpięty kominek z płaszczem wodnym. Czyli mamy ten komfort, że mamy dwa niezależne źródła ciepła, które jedno nie przeszkadza drugiemu. Więc nie uzależniamy się 100% od pompy ciepła. Awaryjnie mamy drugie źródło ciepła. Chociażby wtedy, kiedy spada temperatura od zera w dół, leciutko się przepala w kominku i pompa ciepła nie musi się chechłać przez 24 godziny, żeby dać radę podgrzać mieszkanie przy ujemnych temperaturach. Wystarczy sobie leciutko przepalić w kominku i już pompa ciepła ma lżejsze i rachunki za energię elektryczną są wielokrotnie mniejsze wtedy, kiedy temperatura spada w dół, a odpalamy sobie w kominku. Dużo to taniej wychodzi, niż gdybyśmy jechali 100% na pompie ciepła. Czyli drugim powodem jest to, że jest zamontowane drugie źródło ciepła, czyli kominek. Czyli jak przyjdą jakieś problemy ekonomiczne, że prąd, energia elektryczna drastycznie podrożeje, albo coś się wydarzy z jakiegoś powodu, to kominek, pompa ciepła, jak nie będzie miała energii elektrycznej, kominek ma agregat. Tutaj zamontuję jeszcze UPS-a na tej ścianie i będziemy mogli korzystać z kominka, grzać bufor i centralne będzie sobie pobierało z UPS-a ciepło z bufora na potrzeby centralnego ogrzewania i też ciepłej wody użytkowej. To jest drugi aspekt. To jest 100 dni pracy pompy ciepła. 472 kWh energii. Ale ta energia jest po prostu z taryfy G12, co powoduje, że pompa ciepła chodzi tylko w tych godzinach, kiedy energia elektryczna jest tańsza od taryfy dziennej. Więc 1 kWh energii według ostatniej faktury To jest, mówię o taryfie nocnej, to jest od 13 do godziny 15 i od godziny 22 do godziny 6 rano przez 365 dni w roku. Kupujemy taniej energię elektryczną i magazynujemy ją w buforze. Dzięki temu pomijamy panele fotowoltaiczne, które są bardzo dobre w okresie wiosna, lato, jesień, a w zimę, wtedy kiedy jest największe zapotrzebowanie, to one są po prostu słabe. Natomiast energia elektryczna jest dostępna tania w taryfie G12 przez 365 dni w roku. Więc trzecim powodem zamontowania bufora jest po prostu to, że kupujemy taniej energię elektryczną i dzięki temu nie potrzebujemy paneli fotowoltaicznych i nie martwimy się o słońce. Nie muszę patrzeć, co się w komputerze, ile przybyło, ile ubyło tych kilowatogodzin. Po prostu nas to nie interesuje. To jest trzeci powód. Według ostatniej faktury ze stycznia, z grudnia, z limitem tym tańszym, to wychodziło 0,53 zł 1 kWh energii. Natomiast jak będzie w marcu, za te dwa miesiące, styczeń, luty, to dopiero się tą informacją podzielę, jak będzie faktura. Przez 100 dni pompa ciepła uruchomiła się 338 razy. Więc średnio dziennie pompa uruchamia się 3, prawie 0,4 razy. Więc wielokrotnie mniej, gdybyśmy pompę ciepła podłączyli do centralnego z pominięciem bufora. Więc to jest kolejny powód, dla którego mamy bufor 1000 litrów. A więc pierwszym powodem, dla którego mamy przy pompie ciepła bufor, to jest to, że instalacja centralnego mojego syna ma bardzo mało wody, więc musi być bufor. Drugim powodem, dla którego mamy bufor przy pompie ciepła, jest to, że do bufora mamy podpięty kominek z płaszczem wodnym jako drugie niezależne źródło grzania mieszkania mojego syna.
Trzecim powodem, dla którego mamy przy pompie ciepła bufor 1000 litrów, jest to, że służy on jako magazyn, żeby po prostu kupować energię wtedy, kiedy jest ona najtańsza, czyli w tak zwanej taryfie G12 od 13 do 15 w godzinach i od 22 do 6 rano, kiedy prąd jest najtańszy i kiedy zapotrzebowanie na energię elektryczną jest największe przy pompie ciepła grzejąc mieszkanie mojego syna. I dzięki temu ominęliśmy panele fotowoltaiczne. Czwartym powodem, dla którego mamy przy pompie ciepła bufor 1000 litrów, jest to, że mamy rzadkie załączenie się pompy ciepła, czyli tak zwane taktowanie. No i ostatni, najważniejszy powód, dla którego mamy bufor przy pompie ciepła, to jest to, że mamy niezależność energetyczną. Czyli jak się coś wydarzy na świecie, jakieś nieprzewidywalne sytuacje, gdy nagle wyłączą prąd na więcej niż jeden dzień, albo gdyby cokolwiek podrożało znacznie więcej i energia elektryczna zrobiła się droga, to my zawsze mamy w szopie pełno drewna i możemy pomieszać troszkę pompę ciepła z kominkiem z płaszczem wodnym i dzięki temu będziemy grzać tanio, gdy inni w tym czasie będą grzać drogo. Proszę zobaczyć, w tym samym czasie jak palę w kominku mojego syna, pracuje też pompa ciepła. Jedno nie przeszkadza drugiemu. Możemy nie palić w kominku, pompa ciepła będzie jako priorytet grzała nam centralnej ciepłą wodę użytkową. Ale jeśli odpalimy w kominku, w ogóle to pompie ciepła nie przeszkadza. I mój syn nie musi portkami trzęść wtedy, kiedy by się pompa ciepła zepsuła, dlatego że ma jeszcze drugie niezależne źródło ciepła, czyli kominek z płaszczem wodnym, który w ogóle nie przeszkadza pompie ciepła. Żeby zagrzać tą pompą ciepła, bufor 1000 litrów, Przez 2 godziny średnio 10 stopni zużywa 3,4 kWh, tak przy temperaturze około 6 stopni na dworzu. Nagrałem taki film, cop, cop, capy i tam właśnie zrobiłem taki test, jaką sprawność ma pompa ciepła w stosunku do grzałki elektrycznej, więc wyszło coś, sprawność około 3,4 cop. Jak chcecie, to sobie obejrzyjcie ten film. No i kolejną rzeczą jest to, że jak się ma dwa źródła ciepła, to pompa ciepła, naprawdę eksploatacja tej pompy ciepła, to ona się dużo, dużo wolniej zużywa, niż gdyby pracowała sama bez dodatkowego wsparcia typu na przykład kominek z płaszczem wodnym. Gdybym nie odpalił w kominku, pompa ciepła grzałaby bufor 1000 litrów do godziny 15. Ale ze względu na to, że kominek też podnosi temperaturę w buforze, więc za chwilkę pompa ciepła zakończy już swoją pracę, bo dla niej temperatura w buforze już jest osiągnięta, więc po prostu się wyłączy. I tutaj wszystko się odbywa po prostu bez dotykania czegokolwiek, wszystko dzieje się bezobsługowo. I to jest właśnie ten komfort pompy ciepła plus kominek z płaszczem wodnym. Kończąc ten film, chciałem powiedzieć, że grzanie pompą ciepła bez buforów ma swoje uzasadnienie i jest to bardzo dobre rozwiązanie dla tych ludzi, którzy po prostu nie planują już żadnych dodatkowych źródeł grzania, ale są skazani tylko na pompę ciepła i nic więcej. Gdyby sobie chcieli dołożyć jeszcze jakieś inne źródło grzania, no to niestety mają już pozamiatane. Więc w przypadku mojego syna i wielu innych takich sytuacji bufor jest bardzo wskazany, pod warunkiem, że jest to dobrze wszystko skonfigurowane, dobrze dobrane, że będzie to działało poprawnie. Więc jeżeli chodzi o te 100 dni pracy pompy ciepła z kominkiem z płaszczem wodnym, nie ma tutaj nic, co bym mógł dodać, żeby było lepiej, żeby to działało, ani nic, co bym ujął. Po prostu działa bez zarzutu, jak w szwajcarskim zegarku. Więc ja wyraziłem tylko swoją oczywiście opinię, moją wiedzę na ten temat, bo też planuję już niedługo startować z pompami ciepła, montować, więc podzieliłem się waszą opinią na ten temat. Ale oczywiście każdy ma prawo się nie zgadzać z tym, co ja mówię.
No, ale ja wyraziłem tylko swoją opinię. Natomiast jeżeli macie inną, to ja na to nic nie poradzę. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Życzę wolnego, miłego dnia.